Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na czytanie, jaka pozytywna zmiana nadchodzi do Twojego życia. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam. Przygotowałam trzy grupy. Pierwsza, druga, trzecia. Pierwsza grupa, kamyk i karty. Druga grupa, karty i trzecia grupa. Jaka pozytywna zmiana nadchodzi do Twojego życia? Trzecia grupa. Wybierajcie tak, jak czujecie. Druga grupa i pierwsza. I zaczynamy od grupy pierwszej. Witam serdecznie. Grupa pierwsza. Położymy przy świecy. Niech będzie magia nowych początków. Jaka pozytywna zmiana nadchodzi do Twojego życia? Sprawdzimy główną energię. Radę i przesłanie od aniołów. Bardzo ważne. I sprawdzamy, jaka główna energia. Komfort, stabilizacja, rodzina, dom, prywatność też, struktury. Może być tak, że w najbliższych czasach po prostu dom będzie dla Was ważny. Skupicie się na członkach rodziny, na tym, żeby zabezpieczyć siebie, zabezpieczyć najbliższych. Ta stabilizacja i poczucie bezpieczeństwa będą dla Was bardzo ważne lub też po prostu ja pytam o pozytywną zmianę, która nadchodzi. Więc jeżeli Wam brakowało tego w ostatnim czasie, to będziecie to mieć. Poczucie bezpieczeństwa, stabilizację, bez większych dramatów, bez kłopotów. To do Was nadchodzi. Co tarot? Zobaczymy. Piękne karty. Jest mag, siódemka monet, sprawiedliwość i dwa kielichy.
Już prawdopodobnie jesteście w trakcie manifestowania, wizualizacji swojego nowego życia. Czyli już te decyzje o tym, żeby wprowadzić tą stabilizację do swojego życia już się zaczęły. Siódemka monet. Już jesteście na takim etapie, wyczekuję, żeby to się wydarzyło. To jest dla mnie ważne. Jest mag, czyli dużo zależy od Was. Być może zdajecie sobie z tego sprawę, że to, w jakim kierunku pójdzie Wasze życie, jak się potoczy przez najbliższe być może kilka lat, zależy od tego, od czasu, od tych decyzji, od tych wyborów, które teraz dokonacie. Sprawiedliwość i może być tak, że będzie potrzeba, żeby rozpocząć to nowe życie stabilne i bezpieczne. Potrzeba będzie z kimś się pożegnać, z kimś się rozliczyć, zamknąć pewne sprawy. Głupiec, dosłownie. I to pozwoli Wam po prostu zacząć nowy etap. Wam i tej osobie również, z kimkolwiek się rozliczacie. Jeżeli to jest instytucja, to też po prostu odhaczy Was. Ok, załatwione. Więc jest taka potrzeba i to prawdopodobnie pójdzie dosyć gładko, bo Wy już, jest karta, pierwsza karta to jest mag. Już jesteście w tym początku, bo tego chcecie, tego stabilnego życia. I ta zmiana do Was nadchodzi, bo za intencją idzie energia. I w tą stronę idzie Wasza energia. Jest dwójka kielichów, czyli to stabilne, bezpieczne życie, gdzie jest dom, wiąże się ze wzajemnością też uczuć. Więc jeżeli chcecie mieć przy sobie partnera, który będzie przy Was, który będzie darzył Was miłością i którego Wy też będziecie kochać, to jak najbardziej tak. To będzie po prostu do tego dążycie. Tego dążycie, czyli te zmiany pozytywne, które nadchodzą do Waszego życia, sami tak jakby sami nakręcacie, czyli krok po kroku idziecie w tą stronę i jesteście w stanie pozamykać pewne sprawy, żeby to osiągnąć. Czyli te zmiany nie... Wszechświat Wam pomaga, jak najbardziej tak, ale to od Was dużo zależy. Jest ten mag. I od tego, jak będziecie postrzegać tą rzeczywistość teraz, która się będzie wokół Was działa, czyli jeżeli będziecie mówić sobie, że na pewno, znaczy na pewno będą trudności i może być tak, może być tak, ja nawet nie chcę tego mówić na głos, ale będziecie sabotować te swoje myśli, to będzie Wam trudniej szło. Z mozołem będzie tak jak po gruzach, a jeżeli będą te myśli, wszystko będzie dobrze, dlaczego ma się nie udać? Właśnie, że się uda.
Pójdzie w tą stronę, w którą ja chcę i to ten wszechświat będzie Wam pomagał i ta energia też za tą intencją pójdzie, czyli to jest bardzo ważne. Już prawdopodobnie jakiś czas czekacie na to, albo teraz jesteście w takim okresie oczekiwania. Jest ten głupiec, czyli te zmiany są w Was i też pomagacie po prostu ze wszechświatem jesteście w współpracy, żeby osiągnąć to stabilne, dobre życie, bo na tym Wam zależy. Więc jeżeli na tym Wam nie zależy, a wybraliście tą grupę, to może jest coś, co powinniście usłyszeć, albo wybrać inną grupę, bo tutaj jest miłość, partnerstwo, jest budowanie domu. Jaka rada? <coughs> Przepraszam, jest król kielichów, król mieczy. To jest może nie dla wszystkich, ale to jest taka rada. Kogo odetniesz, a za kim pójdziesz? Dosłownie. Macie dwie osoby przy sobie i komu po prostu zaufacie, komu dacie swoją miłość, a kogo odetniecie od siebie. To będzie zależało od was. Jeden jest wpatrzony w was i drugi tak jakby czeka na waszą decyzję. Czyli ta pozytywna zmiana, która przychodzi, to jest czas waszych decyzji. Dostajesz karty do ręki i teraz jak rozegrasz to. Dołożyłam do tych dwóch osób karty. Czwórka monet jest przy królu kielichów, czyli ktoś, kto darzy cię uczuciem. To uczucie tutaj wyszło. Da ci też tą stabilizację, której chcesz. Król mieczy, od którego zastanawiasz się, czy się nie odciąć, jest pokazana transformacja. Tylko tutaj akurat w tej karcie jest takim wężem, czyli jest możliwa zmiana. Ten człowiek może zmienić się na tyle, żebyś nie zostawiła, nie opuściła, ale jest w tym wszystkim, pamiętaj, taki spryt. No, czyli tak jak wam intuicja podpowiada. Wygląda na to, że dążycie do tej stabilizacji, ale potrzebne jest po prostu są wybory. To jest czas decyzji. Czy jesteś pewna, że właśnie takich zmian chcesz w swoim życiu? A co aniołki? Szansa. Na drodze życia każdego z nas pojawiają się różne okazje. Powinniśmy dać się ponieść nurtowi, który przeciął nam drogę. Wyciągnięcie tej karty zapowiada pojawienie się w Twoim życiu szansy. Od Ciebie zależy, czy ją wykorzystasz, by osiągnąć wielkie korzyści. Bądź czujny, świadomy i gotowy. Oczywiście możesz także sam stwarzać okazje. Jeżeli zapukasz do wielu drzwi, jedne z nich na pewno się otworzą. Dlatego pamiętaj, by być wytrwałym. Być może teraz otworzą się przed Tobą drzwi, które wcześniej były zamknięte. Wycisz swój umysł i poproś anioły o pomoc. Afirmacja: jestem gotowy wykorzystać wszelkie szanse.
No, taka szansa się przed Wami otwiera, ale to jest też szansa, którą Wy sobie dajecie, czyli taka jest pozytywna zmiana, że to od Ciebie będzie zależało, jak potoczy się Twoje dalsze, przynajmniej przez kilka lat, ja to tak czuję, życie. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę drugą. Witam serdecznie, grupa druga, kamyk, też przy świecy. Sprawdzimy główną energię. Jaka pozytywna zmiana nadchodzi do Twojego życia? Jaka rada? I co aniołki chcą powiedzieć? Wybaczenie. To jest ta pozytywna zmiana, która za tym wybaczeniem przyjdzie, więc wybaczacie sobie, wybaczacie komuś innemu. Jesteście gotowi na to, żeby wybaczyć, żeby porozmawiać o tym. Też tutaj w tej karcie jest tak, że chcecie wybaczyć i zapomnieć, tak jakby nie wracać do tego więcej. Czyli zamknąć ten etap. Chcecie, żeby coś zaczęło działać w waszym życiu nowego, czyli jest potrzebne to wybaczenie. Wybaczenie też pożegnanie i chcę zapomnieć o tej sytuacji, o tym, co się wydarzyło, o tym, co się przytrafiło, o tym, jak ktoś was potraktował, jak to, że wy pozwoliliście się tak potraktować komuś. To wszystko jest ważne. To jest ta pozytywna zmiana, która w was przychodzi, czyli zdajecie sobie z tego sprawę, że dopóki ten żal będzie w was, do konkretnej osoby lub do grupy osób, do kogoś z rodziny, dopóty po prostu będziecie karmić ten gniew, może chęć zemsty, cokolwiek, ten żal za to, co się wydarzyło po prostu lub co się nie wydarzyło. To może być właśnie też taka sytuacja, że potrzebujecie sobie wybaczyć, że pozwoliliście na to, żeby ktoś manipulował wami, cokolwiek, tak jak to potrzebujecie. To jest ta zmiana. Chcecie pracować teraz nad sobą i nad czymś innym. Nie chcecie po prostu w kółko grzebać się w tej przeszłości. Jest szóstka monet, dziewiątka kielichów, śmierć, siódemka buław.
Jeżeli to jest na przykład sytuacja zawodowa i ktoś potraktował Was nie w porządku, nie fair i Wy macie żal do tej osoby i chcecie zacząć nową pracę, tak jakby nowy etap, okej, w porządku, wybaczam Ci, wybaczam sobie, że na to pozwoliłam, możecie zapalić białą świecę, odciąć się i tak jakby nie chcecie już wracać myślami do tej starej pracy i tylko cieszyć się tym życiem, jak najbardziej cieszyć się życiem, być takie mieć poczucie, jestem ponad to. Jest ta karta śmierci i siódemki buław, czyli jest w Was taki być może opór, nie wiem, to co teraz powiem, to może z Wami nie zagra, ale tutaj jest taka energia, dlaczego to ja mam się wciąż zmieniać? Dlaczego to ja mam wciąż nad sobą pracować, a na przykład, a nie ktoś, kto mnie tak potraktował? Czyli jest w Was taki opór, że ja już zrobiłam tak wiele i tak jakby po prostu nie chcecie cofnąć się do tej sytuacji w momencie, jak nastąpi to wybaczenie, to kolejny raz tego przerabiać. Macie opór przed tym. Że takie, jeżeli to jest na przykład ktoś, kto chce wrócić do waszego życia, to jest w was taka energia, to ty teraz się zmień, to ty zrób coś, żeby było dobrze, to ty popracuj nad sobą. Ja już nie chcę tego przerabiać w kółko tego samego. Dlaczego to ja mam się zmieniać? Dlaczego to ja mam być po prostu ciągle tak jakby na świeczniku? Tak jak mówię, może to jest nie do nikogo z was i może się nie odnaleźliście w tym, ale tak jest pokazane, że stawiacie po prostu granice, ale też sobie, żeby po prostu ta zmiana, która w was nastąpiła, niech idzie na przykład powoli, niech to nie będzie tak, że wymagacie od siebie bardzo dużo, a od innych mniej lub w ogóle. Przychodzi w was taki bunt. Ale oprócz tego jest ta dziewiątka kielichów, czyli chcecie cieszyć się życiem jak najbardziej. Dziesiątka monet. To jest tak jakby po prostu zdajecie sobie z tego sprawę, że tkwiliście w jakiejś sytuacji i ta zmiana przychodzi w ten sposób, że teraz poznaliście kogoś innego lub to jest nowa grupa znajomych, nowa praca i tam jest tak lżej, tam są inni ludzie i to jest tak, i w was jest takie poczucie, że to nie ze mną było coś nie tak, prawda? To ci ludzie tak mnie potraktowali, to po prostu ta zmiana to nie chodzi o to, żebym ja się całkowicie zmieniła. Wystarczyło zmienić, ta zmiana, która do was nadchodzi, wystarczyło zmienić miejsce zamieszkania, grupę znajomych, przyjaciół, partnera, relację romantyczną lub pracę, żeby zobaczyć, że to wy nie potrzebujecie aż tak ogromnej transformacji.
Tylko ci ludzie, którzy was tak źle potraktowali. Oj, bardzo specyficznie powiem wam ta druga grupa, więc pewnie teraz jest ktoś, kto mnie słucha i myśli sobie, no tak, tak właśnie czułem. I taką mam nadzieję, że tak jest, bo to bardzo specyficznie wyszło. Ale taka zmiana do was przychodzi po prostu. Także jeżeli teraz jesteście na etapie, że tkwicie w jakiejś sytuacji, która jest dla was niekomfortowa, to lada moment ta zmiana przyjdzie i wtedy zobaczycie, że to nie do końca wszystko była wasza wina. Jaka rada? Piątka buław, królowa kielichów. Tutaj też się mocno specyficznie pokazuje, ale wy na przykład odbieraliście kogoś, że ktoś jest dla was niemiły, że ktoś się na was złości, a tutaj się pokazuje, że to dlatego, że ktoś chciał od was więcej. Chciał tego serca, tej dobroci albo po prostu was, a jest pokazana królowa kielichów, która się odwraca od tego. Czyli wy nie chciałyście tego dać i ten ktoś po prostu w ten sposób wymyślił sobie, że będzie dobrze, czyli efekt był taki, że wy się oddaliliście jeszcze bardziej, oddaliłyście jeszcze bardziej i się zastanawiałyście, dlaczego ten ktoś mnie tak traktuje, dlaczego jest taki dla mnie niedobry i stąd jest potrzebne to wybaczenie, a ten ktoś po prostu lub dana instytucja, no cokolwiek, w ten sposób chciał was zatrzymać przy sobie. Tą dobroć chciał po prostu zatrzymać. Tak się pokazuje, czyli to jest z jakiegoś powodu ważne, żebyście to usłyszeli. Siódemka kielichów i czwórka buław, bo po prostu ten ktoś nie chce zmian, a wy macie ochotę właśnie zmienić pracę, zmienić grupę znajomych, zmienić miejsce zamieszkania, bo czujecie się źle potraktowani, więc chcecie tych zmian, a ten ktoś nie chce szukać na wasze miejsce kogoś innego. Co aniołki? Wybaczenie. No patrzcie. Jak te karty pięknie współgrają. Anielska mądrość przypomina ci, że wyzwania kierowane przez innych ludzi i nowe sytuacje są ci zsyłane jako najważniejsi nauczyciele. Bez nich twoja dusza nie mogłaby się rozwijać. Musisz wyzbyć się poczucia krzywdy, urazy i złości. Gdy wybaczasz innym i samemu sobie, twoja karma zostaje oczyszczona. Doświadczasz miłości w swoim sercu i lekkości ducha. Poproś anioły o pomoc w uwolnieniu się od poczucia krzywdy, złości i winy. One zdejmą z ciebie ten ciężar. Jeśli kochasz bezwarunkowo, nie masz czego wybaczać. Miłość jest dawaniem, więc otwórz swoje serce i obdzielaj innych miłością. Afirmacja: wybaczam sobie i innym. Jestem wolny. No i to jest ta karta, ta pierwsza. No. Jestem już wolny od tego. Czyli taka sytuacja. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę trzecią.
Grupa trzecia, witam serdecznie. To jest kamyk, który wybraliście. Też położymy przy świecy. Niech będzie magii. Jak najwięcej. O, karta wypadła. Sprawdzimy, jaka pozytywna zmiana nadchodzi do waszego życia. Rada. I co aniołki chcą wam powiedzieć? Ktoś jest na tak, wy jesteście na tak. Wszyscy są do was na tak. Znajdujecie rozwiązanie jakiejś sytuacji albo dajecie komuś klucz do siebie lub ktoś daje wam klucz do swojego serca. To jest taka zmiana, jeżeli relacyjnie, to tak na przykład ślimaczym tempem szła jakaś relacja i ktoś tak się asekurował i wy tak może też, nie wiadomo było, czy coś z tego będzie, bo były jakieś blokady. Mówię o takiej nowej znajomości. No to teraz jest takie, te tamy puszczają. Jeżeli to jest taka relacja, która już dużo, długo, długo, długo trwa, to być może w takiej sytuacji ktoś chce wam powiedzieć, dlaczego na przykład tak się blokował. Może w ten sposób jest takie otwarcie. Jeżeli nowa znajomość, to wam po prostu ktoś daje klucz do siebie lub wy. No. Może też odpowiedzi dostajecie. To jest takie odblokowanie. Ta zmiana, która przychodzi, odblokowanie sytuacji, relacji. Osoba się odblokowywuje lub jeżeli nie mieliście z kimś kontaktu i było, albo totalnie ktoś był zablokowany, to następuje odblokowanie, czyli ten korek wychodzi i teraz będzie lżej. To jest ta pozytywna zmiana. Szóstka różek, 5 mieczy, 9 pentakli, 10 pentakli. I tu jest, słuchajcie, taka energia. Tak bardzo się martwiłam, że nie wyjdzie, a wychodzi wszystko. No, że dosłownie, że jeżeli to jest nowa relacja, to było takie zmartwienie. Chyba jednak nic z tego nie będzie. Ktoś jest zablokowany, nie umiem się przełamać, nie umiem tak jakby przeforsować się tych zapór może do tej osoby, lub jeżeli to jest jakaś sytuacja, to nie wiem, na przykład macie jakiś projekt i też tak czujecie, że pomysł był dobry, wydawało wam się, że wszystko idzie w dobrym kierunku, a tutaj gdzieś nagle napotykacie ciągle na przeszkody i w was jest taka myśl, że ojej, to po prostu więcej zmartwień jest, być może to nie dla mnie, być może po prostu ten projekt to nie ja powinnam robić, może nie powinnam się tym zajmować, może to nie jest mój kierunek, albo to nie jest człowiek dla mnie. Jeżeli to jest na przykład już jakaś relacja, która długo trwała, I wy się staraliście dotrzeć do kogoś, a ktoś się przed wami blokował, no to też było takie zmartwienie. No chyba czas odpuścić, chyba już czas odpuścić dla swojego dobra. Jeżeli jest sytuacja, że nie macie z kimś kontaktu, no to też martwicie się tym i też było u was takie poczucie, że piątka mieczy, to już może czas na zmiany. Jest szóstka różdżek, dziewiątka pentakli, dziesiątka pentakli, która mówi o tym, że nie zmieni się zbyt wiele szybko. Czyli to nie jest tak, że ktoś jest na tak, następuje odblokowanie i teraz to po prostu momentalnie wszystko pięknie, ładnie będzie i będziecie szczęśliwą rodziną od razu. Tylko najpierw jest ta dziewiątka pentakli, czyli najpierw ta radość z bycia takim człowiekiem, jakim się jest. Czyli nawet jeżeli ktoś jest na tak do was i ta relacja idzie do przodu i czujecie, że jest lżej, że zrobiło się tak po prostu jakoś tak bardziej ten człowiek chce, to i tak nie rzucajcie się tak od razu w wir tego, okej, no to ja się angażuję cała, bo to już będzie teraz dobrze, tylko tak powoli. To idzie w dobrym kierunku, w takim kierunku, w którym wy chcecie, ale powoli. Szóstka jest tutaj buław i król pentakli, czyli ten ktoś też chce z tego sukcesu z wami, wy chcecie i to idzie w dobrą stronę, tylko właśnie tak trzeba będzie pokonać też takie mniejsze blokady. To, że ta jedna duża po prostu pęka, że ta tama pęka, no to okej. To wszystko będzie szło lżej, ale trzeba będzie jakieś takie małe przeszkody po drodze pokonać. No. Czyli wchodzi nowa energia, jest to odblokowanie, wchodzi nowa energia, ale nie pójdzie tak od razu, wiecie, tak ślizgiem, pięknie, ładnie i wszystko nagle bez wysiłku się uda. I tutaj jest właśnie, tarot pokazuje, że zadbaj o siebie, bo ten człowiek, z kimkolwiek macie to odblokowanie, będzie obserwował twoje zachowanie, więc zatrzymaj tak jakby siebie dla siebie, bądź dla siebie nadal ważny, ważna. To jest z jakiegoś powodu istotne. Rycerz mieczy, bo jeżeli utrzymasz ten szacunek do samego siebie i po prostu nie wejdziesz w to nagle tak cała, to tak jakby ten ktoś poczuje, że musi zabiegać o ciebie, że powinien pójść w waszą stronę. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Jest ta szóstka mieczy i król i dziesiątka pentakli, czyli no będzie potrzeba pokonania pewnych trudności, mniejszych zapewne niż do tej pory i też podjęcia decyzji.
Dziesiątka mieczy. No. Jakieś etapy się będą kończyć w waszym życiu, w życiu tego człowieka. Ta pozytywna zmiana, która nadchodzi, to to, że dajecie klucz do siebie albo ktoś klucz do siebie wam daje. I to jest już dużo. To już jest ten początek tej zmiany. No, tylko teraz powoli, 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 powoli. Żeby nie zaprzepaścić tego, co już udało wam się wypracować. I też jakby, żeby nie przestraszyć być może tego człowieka. Ósemka kielichów, no. Ósemka kielichów, dziesiątka mieczy, czyli coś jakby jeszcze takie właśnie małe te problemiki, bo to jest już ten największy macie ze sobą, ale jakieś małe przeszkody są do pokonania, zanim dotrzecie do tego celu. Ale ta zmiana będzie odczuwalna. Poczujecie, że jest tak jakby wiosna przychodzi. Otwieram okno i czuję, że to już jest, to jeszcze nie jest wiosna, ale to świeże powietrze, to tutaj jest coś takiego. Jaka rada? Czwórka mieczy, siódemka pentakli. Jeszcze chwilę odpocznij. Już ciesz się tym, że ta zmiana przychodzi i to idzie w dobrą stronę. I zanim zaczniesz budować i skupiać się tylko na tym budowaniu, głównie na tym budowaniu, żeby chuchać, dmuchać i żeby to wzrastało, to nabierz siły, odpocznij, daj sobie jeszcze chwilę. Co aniołki? Ciekawość. Spójrz na świat ciekawymi oczami dziecka, a odkryjesz niewyczerpane źródło szczęścia i radości. Ciekawość sprawia, że żyjemy, że jesteśmy zarówno zainteresowani, jak i interesujący. Anioły zachęcają, byś był ciekaw samego siebie. Zacznij odkrywać, kim naprawdę jesteś, a rozwiniesz swoją osobowość i wzbogacisz się duchowo. Interesuj się ludźmi, odkryjesz w nich bogate źródło fascynacji. Bądź ciekaw cudów wszechświata, w którym żyjesz. Zgłębiaj wiedzę na temat aniołów oraz ich roli w boskim planie. Opromieni cię blask radości życia. Afirmacja: odkrywam cud życia. I tutaj może chodzić o to, że po prostu, że ten człowiek się dla was odblokował, ale wy macie nadal swoje życie, swoich znajomych, swoich przyjaciół, swoje pasje, swoje problemy i tym też należy się zająć. Nie tylko po prostu, nie tylko tą osobą. To jest ważne. Najważniejsze. Czyli taka zmiana. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, na kontakt ze mną, na rozmowę, serdecznie zapraszam. Dziękuję za wszystkie Wasze komentarze, za lajki, za suby, za kawusie. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Ja jestem tutaj cały czas dla Was. Jeżeli macie jakieś pomysły na czytania, piszcie. Będziemy realizować. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.